Hej, hej! Witam się z Wami z przedpremierową recenzją pani Gosi Nealon. Jest to książka Kochając wroga – Tajemnice łączniczki od wydawnictwa Znak. I premiera tej książki będzie dopiero 10 stycznia 2024 roku, czyli już aby, aby. I wiecie co? Książka no nie jest długa i powiem Wam, że tak szczerze nie sądziłam, że może mnie tak bardzo pochłonąć. Ja uwielbiam ją przede wszystkim za styl, którym jest napisana. Bardzo lekki, ciepły i jakby taki wyczekujący. Każdy rozdział, niedługi zresztą, jest skończony tak, że nie mamy pojęcia, co się dalej wydarzy. Jeśli już ktoś opowiada nam historię, to ze swojej perspektywy i nie znamy tu myśli osób innych niż głównej postaci. Niby opowieść toczy się swoim rytmem, jednak bywa, że mamy przejście do czasu wcześniejszego, żeby zrozumieć, dlaczego ktoś do kogoś żywi tutaj niechęć. No, postacie opisane są trochę pobieżnie, gdyż tutaj jest ważne, co przenoszą ze sobą, czy też przemycają bądź ukrywają, a nie to, jak wyglądają. Pierwszy raz natrafiłam na książkę historyczną z motywem brata bliźniaka. Wiecie, jeden z nich tutaj totalnie nie ma serca, lubi wydawać rozkazy i <laughs> najchętniej pozbawiać życia innych ludzi, a drugi to jego prawdziwe przeciwieństwo. Godzi się też na pewną zamianę, tylko dlatego, że potępia postępowanie brata, z którym no nie miał tutaj dłuższego kontaktu. Opowieść przedstawia taką historię łączniczki Wandy, która ma dobre serce, jest niezwykle inteligentna, lecz w obliczu obrazy jej rodziny no, robi coś, co skutkuje śmiercią jej ojca. Nienawidzi osoby, która daje strzał i przysięga zemstę. Nie ma jednak pojęcia, że kiedy będzie w potrzebie pomocy, udzieli jej ten dobry brat bliźniak. No, każdy z nich ma tutaj swoje sekrety i tajemnice, a my zastanawiamy się, czy posiadając tak wiele informacji, o których druga strona nie wie, ma prawo coś się w ogóle między nimi zrodzić. No i jak zobaczyć, kogo wielbi serce, skoro jeden z nich naprawdę jest odbiciem drugiego, lustrzanym dosłownie. Tylko z charakteru powiedziałabym, że ogień i woda. Naprawdę, książka jest mega wspaniała, bardzo mi się podobała. Wiecie, w ogóle w niej będą czasami takie sytuacje, które nas też wzruszą, ale bywa, że nas też zbulwersują. Ale na szczęście nie poświęca im się dłuższego czasu, bo wiecie, tu chodzi po prostu o akcję, nie jakieś tam rozpamiętania, wspominki, nie wiadomo co się dzieje, tylko tu ma się dziać i dziać i dziać. Naprawdę. No, są też obecne opisy, ale powiem Wam, że one będą tak mocno konkretne, że no chyba z tego powodu właśnie książka nie jest gruba, tak mi się wydaje. No przede wszystkim liczy się tutaj opowieść, a nie barwa jej przekazania. Stwierdzam, że taka forma przekazu historii odpowiada mi najbardziej, bo wiecie, ja za książkami historycznymi nie jestem, nie lubię czytać o wojnie, o tych nazistach, o komunistach i o tych wszystkich innych rzeczach.
Z wielu różnych powodów. Ale ten przekaz mi się tu bardzo spodobał, bo to były takie drobne wstawniki, gdzie tak naprawdę nie poświęcało się uwagi tej całej historii, tylko tego, co się działo pomiędzy postaciami, pomiędzy bohaterami, ich uczucia, rozstaje dróg, to, co się działo z ich rodziną, więc tak naprawdę ta wojna była tutaj bardzo drugoplanowa. Więc mega mi się książka podobała, no i Wam mocno polecam. Czekajcie, czekajcie, bo naprawdę jest na co. Mega polecam. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.